Wpadłem na pomysł, żeby tę konferencję nagrywać i udostępniać potem w formie podcastu na swoim Spotify'u czy YouTubie, ale też dla naszej wspólnoty. Po to, żebyście mogli sobie to potem odsłuchać wy, którzy uczestniczycie w tym seminarium, ale też ci, którzy potem będą mieli potrzebę te słowa odsłuchać w domu, czy jak niektórzy to robią czasem na siłce. Co jest dziwne, ale okej. Ta konferencja to jest konferencja o tym, jak wejść w uzdrowienie. Tydzień temu starałem się was rozbudzić tę świadomość, że Bóg jest rzeczywiście Bogiem, któremu zależy na twoim zdrowiu, na twoim uzdrowieniu. Ten tydzień formacji, on miał przybliżyć nam, w jaki sposób Pan Bóg chce uzdrawiać. I nie wiem, czy macie takie poczucie. Ja sobie to przypomniałem, czytając sobie swoje notatki, kiedy to seminarium przechodziłem pierwszy raz, że Pan Bóg rzeczywiście z darem uzdrowienia często przychodzi kompletnie inaczej, niż się tego spodziewamy. Kompletnie inaczej, nawet, jak, nawet gdybyśmy tego chcieli. Wiele razy w tym tygodniu słowo, szczególnie historia Naamana, pokazywała, że Pan Bóg przychodzi z darem uzdrowienia, ale to jest pewna rzeczywistość, w którą ja muszę wejść, na którą się muszę zgodzić. Pan Bóg nigdy nie chce, przepraszam za określenie, gwałcić twojego serca, gwałcić twojej codzienności. On jest niesamowicie delikatny, niesamowicie e, szanujący twoją wolność. Uzdrowienie jest na wyciągnięcie ręki, twojej ręki, ale to ty, to ty musisz w to uzdrowienie wejść. Wypisałem sobie takie jakieś cechy charakterystyczne, na czym polega Boży sposób uzdrawiania i chciałbym, żebyście tę konferencję, a potem, potem krótką chwilę refleksji tutaj na adoracji, czy potem tam gdzieś w swoim mieszkaniu poświęcili na to, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ty chcesz. Czy rzeczywiście, idąc za Bogiem, chcesz, żeby On uzdrawiał twoje życie, uzdrawiał twoje serce. I to jest pierwsza charakterystyczna cecha Bożego uzdrowienia, że to zawsze się dzieje w zgodzie z twoją wolą. Trzeba sobie bardzo konkretnie odpowiedzieć na pytanie, czy ja chcę, żeby Bóg mnie uzdrowił. Trzeba sobie przywołać historię z Ewangelii, kiedy Jezus człowieka sparaliżowanego pytał, czy chcesz wyzdrowieć.
Prawda jest taka, że choć często wiele rzeczy nas w życiu uwiera, choć siedzimy w swego rodzaju gnoju w życiu, to nam jest w tym bardzo dobrze. To często wam to porównanie dawałem, że no niby śmierdzi, ale jest cieplutko, milutko, nie? Jednak coś to mi daje i często my się już tak przyzwyczailiśmy do naszych chorych schematów funkcjonowania życia, do naszych cierpień, że my nie chcemy uzdrowienia. Nie chcemy uzdrowienia, bo to też się wiąże z tym, że moje życie się może bardzo konkretnie zmienić. Łatwiej nam funkcjonować według starych schematów, łatwiej nam robić z siebie ofiary, łatwiej nam szukać ciągle wokół zrozumienia i łatwiej nam zrzucać odpowiedzialność za własne życie na innych, dlatego nie chcemy uzdrowienia. Tych powodów pewnie jeszcze by się zebrało wiele, ale postaw sobie to pytanie i, i stawiaj go w każdym dniu wejścia w Boże Słowo, w każdym dniu formacji, czy ty chcesz. Wejście w uzdrowienie to jest konkretna decyzja, a w zasadzie decyzje to jest konkretny proces, który jest strasznie wymagający. To się nie dzieje tak o. Często, kiedy jesteśmy świadkami jakichś wielkich cudów w Kościele, na przykład uzdrowienia, nie? Idziesz na mszę z Marcinem Zielińskim, ojcem Baszaborą, dzieją się wow, ale się dzieje. Tylko to, co my widzimy, to już jest pewien efekt końcowy, który jednocześnie jest początkiem kolejnego etapu, ale efekt końcowy bardzo długiej drogi, procesu, podprowadzania pod ten moment już konkretnego uzdrowienia. Uzdrowienie to jest proces. Bóg szanuje to, że my potrzebujemy czasu. Bóg nie jest głupim wychowawcą, tylko jest kimś, kto pozwala na rozwój, kto pozwala na to, żeby dać sobie czas i nie oczekuj, że Bóg magicznie twoje życie uzdrowi tak z dnia na dzień i bez twojej woli, bez twojego zaangażowania. To jest w ogóle jakiś problem dzisiejszych wspólnot charyzmatycznych albo latania za różnymi liderami charyzmatycznymi, że liczę, że pojadę na tę mszę, nie wiem, ten czy tamten ksiądz, nie ksiądz położy na mnie ręce, moje życie cudownie się odmieni. Nieprawda. A wręcz przeciwnie, powiem, że tak z dnia na dzień to potrafi zły duch działać. Więc ja bym się trochę zdystansował do takich szybkich efektów albo do takiego poszukiwania cudowności, że bez mojej energii, bez mojego zaangażowania coś się w życiu odmieni. No nie. Czy ty chcesz wejść w uzdrowienie? Jeśli tutaj pojawia się taka odpowiedź, że nie, to nie będzie uzdrowienia. Jeśli wolisz leżeć w swoim gnoju, oblepiony tym ciepełkiem i za bardzo ci nie przeszkadza smród, Pan Bóg to uszanuje. Na czym polega dalej Boże uzdrowienie? Polega na tym, że kiedy ja już powiem Bogu tak chcę, naprawdę chcę doświadczyć Bożej mocy uzdrowienia, to za tym idzie kolejna konkretna decyzja czy postawa, czyli przyznanie się do tego, że trąd, ten duchowy, czasem fizyczny, to jest mój nieprzyjaciel, że ja jestem człowiekiem trędowatym. Ten tydzień bardzo się skupiał wokół historii Naamana. Kto nie pamięta, niech sobie wróci do Księgi Królewskiej, dobrze pamiętam, tak, do drugiej Księgi Królewskiej przeczyta historię człowieka, który jest sztampowym przykładem, jak Pan Bóg uzdrawia. Naaman był trędowaty. Wtedy za wiele nie można było zrobić z tą chorobą, wręcz przeciwnie, nie było leku, a jeszcze w Izraelu panowała taka mentalność, że jak jesteś trędowaty, no to jesteś przeklęty, to Bóg cię bardzo nie lubi, że ta choroba to jest objaw jakiejś Bożej zemsty. Oczywiście tak nie jest, ale gdzieś taka mentalność była. I przykład Naamana może nam przypomnieć to, że my też jesteśmy trędowaci, że moja kondycja to jest kondycja człowieka trędowatego, że każdy z nas tu obecnych, słuchających, jest człowiekiem, który ma różnego rodzaju słabości, choroby, ducha i ciała i różne winy, różne złe decyzje za sobą, które gdzieś tam się za nami ciągną. I nie chodzi o to, żeby się nad sobą użalać i mówić: o Boże, jak jestem biedny, jakie ja tu mam ciężkie życie, o Boże, Matko Bosko. Nie, chodzi o to, żeby przyjąć prawdę, przyjąć stan faktyczny. Do lekarza, nie wiem, Anna, Martyna, inni lekarze, jak do was przyjdzie ktoś chory i on wie, że jest chory, ale nie powie, gdzie go boli, no to powodzenia w leczeniu, nie? To możecie czarować nad złotą kulą i może się uda, może nie. Przed Bogiem jak staję, to ja mam stanąć z moim całym badziewiem, z moim, z moim trądem i nie bać się nazwać bardzo konkretnie mojego trądu. Trąd to jest pewien symbol. Człowiek trędowaty, nie wiem czy widzieliście, jak nie to sobie wygooglajcie jakieś fotki czy filmiki, ale trąd jako choroba fizyczna, ona wręcz sprawia, że człowiek się sypie dosłownie, nie? Odpadają kawałki ciała. Trąd duchowy, trąd naszego serca, psychiki, tego naszego wnętrza, to jest taki stan, kiedy we mnie kawałek po kawałku coś odpada, coś umarło, coś we mnie nie działa już, czegoś mi brakuje.
Do tego trzeba się przyznać i tego się nie bać. Tak jak ludzie, którzy głoszą często swoje świadectwo w kościele, zawsze takim elementem wspólnym jest to, że mówią właśnie o tych czasach życia w badziewiu. Coś się zmienia, kiedy stajesz przed lustrem i mówisz, kurczę, jest źle. Alkoholik jak nie walnie o dno, to się nie zmieni nic w jego, w jego życiu. Ćpun jak się nie zaćpa na maksa i się po prostu nie zżyga w jakiejś melinie, może wcześniej nie odkryć, że jest jakiś problem. Nie bój się swojej słabości. Nie uciekaj przed nią, nie bój się jej nazwać. To jest naprawdę ludzkie mieć słabości. To jest ludzkie grzeszyć. I Bóg się tego też nie boi. Więc jeśli chcę wejść w uzdrowienie, to muszę nazwać swój trąd. To muszę go pokazać Bogu. A to pokazanie dzieje się przez to, i to było drugiego dnia formacji, przez to, że ja chcę Boga wpuścić w to. Bo fajnie, że wiesz, co jest twoją słabością, ale kolejny krok, kolejny etap uzdrowienia to jest zaproszenie do tej przestrzeni kogoś. Podręcznik przede wszystkim skupił się na Jezusie, ale ja bym sobie pozwolił to rozszerzyć też na kogoś przez małe K, no i przez duże K. I kiedy my zostajemy sami ze sobą, z naszym bólem, to on się tylko powiększa. Kiedy nie wpuszczamy nikogo do tego, co nas tak bardzo w środku gniecie, boli, to to po prostu się rozwija jak nowotwór. Jeśli nie zawalczę o swoje zdrowie, zostawię to wszystko dla siebie, to to będzie rosnąć i rosnąć, a w końcu przyjdzie taki moment, że jak to walnie, to nie będzie czego zbierać. Jak taki wrzód. Nie? Się nazbiera, jak ropa wywali, to wtedy jest gorzej niż wcześniej. I wchodząc w uzdrowienie, to można sobie postawić kolejne pytanie, czy ja chcę wpuścić kogoś do tego, co jest we mnie słabe. To jest normalne, że się boję. To jest normalne, że nie wiem, co mi przyniesie to, kiedy człowieka wpuszczę do swojej słabości. Może być tak, że wejdzie, narobi więcej bałaganu niż było i se pójdzie, a może będzie tak, że da mi doświadczenie takiej akceptacji, za którą tęsknię. Ksiądz Kaczkowski mówił, pamiętacie, szukajcie bliskości nawet za cenę zranień. Więc ja bym zachęcał, żebyście się nie bali, oczywiście mądrze to robili, ale też nie bali się wpuszczać kogoś do tego, co jest dla was trudne. Nie bali się szukać relacji, przyjaźni. I nawet jeśli się przejedziecie na tym, no to trudno.
To i tak będzie lepsze niż ciągłe takie siedzenie w zamknięciu. Ale nad tym wszystkim ważne jest to, żeby Jezusa do tego zaprosić, żeby zobaczyć w Nim kogoś, kto się ani nie brzydzi moim smrodem, kto się nie boi mojej słabości i kto naprawdę jest od tego mocniejszy. Czy ty, kiedy na przykład stajesz na modlitwie, to chcesz pokazywać Jezusowi to, co jest w tobie słabe? Czy może częściej jest tak, że jesteśmy taki, tacy trochę kokieteryjni? Nie? Mówimy przed Panem Bogiem: Panie Boże, uwielbiam Cię, sialalala, nie? Tutaj uwielbiam Cię, jesteś wielki, nie? Tu mnie boli, a tu nie patrz, nie? To jakby, nie, nie, to tu nie ma, nic się nie dzieje, jest wszystko super w moim życiu. Nie ma co udawać. Trzeba wpuścić. I wejście w uzdrowienie to jest konkretna decyzja. Panie Boże, zapraszam Cię do tego, co dzisiaj jest we mnie najsłabsze. W konkrecie. To nawet możecie się tak modlić rano albo wieczorem, nie? Nie wiem, przykład. Nie wiem co. Ale to taki trochę przykład młodzieżowy, nie? Mocno, mocno się zabawiłeś, zachlałeś, nie? Ale to tak, że po prostu jak sobie przypomnisz, jeśli pamiętasz poprzednią noc, że wstyd cię ogarnia. Staj na modlitwie i powiedz: Panie Boże, zapraszam Cię do tego, już bez szczegółów. Chcę, żebyś w tym był ze mną. Zapraszam Cię do smutku, który teraz czuję z powodu tego, że ktoś mnie zdradził. Do mojej tęsknoty, et cetera. Dalej, kiedy decydujesz się na to, żeby Boga wpuścić do swojego biednego serca, to trzeba się zgodzić na to, że Pan Bóg ma dla każdego inny sposób działania. To było trzeciego dnia i to też było bardzo mocno obecne w historii Naamana, że Pan Bóg ma często inny pomysł na uzdrowienie niż ty. Nie wiem, czy macie wizję tego, jak to powinno się wydarzyć. Co Pan Bóg powinien zrobić albo nie. W ciemno zakładam, że macie. Świadomie bądź nieświadomie. No bo my wiemy, nie? My wiemy lepiej, jak Pan Bóg powinien działać. On się powinien nas słuchać, zrobić to, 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 to. A jak nie robi, to obraza majestatu i nara. Bóg działa w sposób, który jest zawsze najlepszy, bo On najlepiej zna serce swojego dziecka. I twój pomysł na uzdrowienie może nie być kompatybilny z Jezusowym.
I trzeba się na to też zgodzić. Trzeba, tak myślę, jak wchodzę w proces uzdrowienia, porzucić na początku wszelkie założenia, też oczekiwania, że wydarzy się to tak czy siak. I znowu Kaczkowski, który mimo że do końca życia żył z guzem mózgu, to jednak był człowiekiem bardzo zdrowym na sercu. Powiedział, że o cud warto się modlić, ale nie należy go oczekiwać. Bardzo mnie dotykają te słowa, nie? Panie Boże, chcesz, to uzdrowisz, nie chcesz, to też super, ale wiem, że i tak zadziałasz tak, jak tego potrzebuję. Może na przykład idziesz czasem na Eucharystię albo jakieś spotkanie modlitewne, nie wiem, że Pan Bóg ma ci, nie wiem, nie masz ręki, to ci ręka ma odrosnąć. Dzieją się takie rzeczy. Są świadectwa ludzi, którzy to przeżyli. No ale może to nie jest sposób dla ciebie. Bo może jakby ci ta ręka odrosła, to byś Boga porzucił. A może problem jest w ogóle gdzie indziej. Popatrzcie na Nika Vujicicza, na tego kadłubka, który nie ma rączek i nóżek, a jakieś tam wypustki ma. To jest człowiek, który żyje taką pełnią życia, a Bóg go nie uzdrowił w taki sposób, który kiedyś by chciał, żeby mu odrosły nogi i ręce. A człowiek po prostu żyjący pełnią życia, że często zawstydza nas, w cudzysłowie zdrowych. Twój pomysł może nie być pomysłem Jezusa. Jezus podchodzi do każdego bardzo wyjątkowo i to widać często w Ewangeliach. Jednemu Jezus wkłada palce do uszu, niektórych uzdrawia na odległość, niektórych słowem przez kogoś. Jezus nie miał jednego sposobu uzdrowienia. Jezus do każdego podchodził indywidualnie. Jeśli ty się decydujesz na to, żeby Bóg cię uzdrawiał, to Pan Bóg naprawdę ma dla ciebie swój, taki dopasowany do ciebie plan. Pytanie, czy chcesz się na to zgodzić? Czy będziesz mądrzejszy od lekarza? Co też nam się często zdarza, nie? Idziemy do lekarza, my wiemy, jak się mamy leczyć, co tam lekarz wie. To było widać fajnie w kowidzie i widać dalej. Ale to dygresja. Jezus podchodzi do każdego wyjątkowo i pytanie, które sobie tu warto zadać, <clears throat> to pytanie takie, czy ja nie narzucam Bogu swojej wizji i czy się jej tak jak rzep psiego ogona nie trzymam. A jeśli to robię, to właśnie to może mnie zamykać na uzdrowienie. Często trzymanie się swojego planu, swojego widzimisię sprawia, że stoisz w miejscu. Kolejna rzecz, uzdrowienie. To jest uzdrowienie, które chce dotknąć całej twojej całego twego życia. Bóg się nie chce ograniczać tylko do ciała. Często jak myślimy o uzdrowieniu, no to chcemy, żeby Pan Bóg jakoś tam konkretnie, tak punktowo zadziałał. Tylko Jezus, kiedy przychodzi z darem, to chce, żeby cała twoja osoba była zdrowa. Jesteś systemem naczyń połączonych. Co ci z tego, że Bóg uzdrowi twój kręgosłup, kiedy twoje serce będzie pełne nienawiści? I odwrotnie. Bóg chce leczyć całego ciebie i skupianie się tylko na jednym wymiarze twojego życia już wprowadza jakąś taką przeszkodę Bogu. Bóg też lecząc, przychodząc ze swoją łaską, to On też chce leczyć przyczynę twojego trądu. Nie tyle zabrać ten trąd, ale przyczynę. Niektórzy z was może macie doświadczenie psychoterapii, ja mam, nie wiem jak to odmienić, trzy razy byłem na psychoterapii i ja myślałem, że jak się idzie na terapię, no to trzeba się zająć jakimś problemem, nie? Teraz jest, coś mi nie pasuje w życiu. A na terapii się okazywało, że pod tym, że mnie coś boli, leży coś jeszcze i to to jest ten problem. Jezus jako najlepszy terapeuta tak właśnie działa. Chce uleczyć źródło twojego trądu, a nie tylko objawy. Na przykład zmagasz się z nieczystością. Nie chodzi o to, żeby cię uzdrowić z nieczystości, ale uzdrowić źródło, które sprawia, że puszczasz się w tę i tamtą stronę. Uzdrowisz źródło grzechu, korzeń, wszystko będzie zdrowe. I, i też pytanie, czy chcę tego, bo to boli. Leczenie źródła naszego problemu często jest bardzo bolesne. I ostatnia myśl. Wejście w uzdrowienie to też jest wejście po coś. Zadaj sobie pytanie, po co ty masz być zdrowy? Po co chcesz dar uzdrowienia? Czegokolwiek by nie dotyczył. Jaka jest twoja motywacja? Żeby ci było lepiej w życiu? Żeby więcej mamony zarobić? Żeby wszyscy cię podziwiali? Ostatni dzień formacji mówił o tym, że najlepszym, takim najbardziej otwierającym na Boże działanie celem jest to, żeby moja relacja z Bogiem była lepsza. Uzdrowienie tak naprawdę nie jest celem. Uzdrowienie jest pewnym środkiem do tego, żeby twoja relacja z Bogiem była lepsza. Bo jak Bóg cię uzdrowi z nienawiści, uzdrowi cię z gniewu, z tego, co jakoś cię tam dręczy, to będzie ci łatwiej w relacji z Bogiem. Nie chodzi o to, żeby egoistycznie podchodzić do tej kwestii, żebym ja się lepiej czuł, ale chodzi o to, żebym miał w sobie motywację większej miłości do Boga i lepszej relacji z żywym Bogiem. I też zapytajcie się o swoje motywacje. Czasem warto na modlitwie się zatrzymać i zapytać siebie, po co ja idę za Bogiem? Czego ja chcę od Niego? Czy nie jestem przypadkiem takim cholernym egoistą, który ciągle chce brać, brać, to Bóg ma mi służyć, to Bóg ma się dopasować? Wejście w uzdrowienie to jest totalna zmiana myślenia. I tu się podzielę takim swoim świadectwem. Kiedy wam kserowałem, nie kserowałem, tylko skanowałem fragmenty formacji, to to zakryłem kwadracikiem. Ale pomyślałem, że sobie, że yy, przeczytam wam notatkę, którą parę lat temu zapisałem i to chyba było jeszcze chyba w seminarium. Nie pamiętam kiedy, bo sobie nie zapisałem tu daty. Ale napisałem kiedyś takie sobie myśli i to czytam jako świadectwo, że Bóg działa inaczej niż bym oczekiwał. Parę lat temu zapisałem. Akurat wczoraj dowiedziałem się, że nie mogę już liczyć na operację nogi, że do końca będę żył z kalectwem, że jestem dalej chory i muszę o siebie dbać i przyhamować, nie szarżować. Dygresja, nigdy mi to nie wychodzi. I to boli. I, i myślę, co Bóg chce, bo ja chciałbym cudownego uzdrowienia. A co jeśli On wie, że lepiej będzie z krótszą nogą, kruchym i złamanym kiedyś kręgosłupem, ze słabymi kośćmi i tak dalej. On wie lepiej. Może moja choroba i słabości są moimi ścieżkami do pełni szczęścia. Powiem, jak sobie to przeczytałem dzisiaj, mówię, wow, ale żem napisał. Dlatego warto notować, jak jesteście w formacji, bo może napiszecie słowa, które kiedyś was podniosą. I rzeczywiście ja tego dzisiaj doświadczam. Bóg nie uzdrowił mnie fizycznie. A wręcz mam wrażenie, że z roku na rok jest gorzej. Ale coś, co Bóg robi i czego ja doświadczam, to to, że leczy mi serducho. Ja w ogóle już nawet nie chcę, żeby mnie uzdrawiał fizycznie. Naprawdę. Z taką wolnością mówię, że mi to wisi. Nie chcę tego. Bo widzę, że serce jest ważniejsze. Że jak serce się leczy, to leczy się całe życie.
Chcesz wejść w Boże uzdrowienie, czy wolisz się taplać się w swoim błotku? Niech ta chwila adoracji, a jeśli tego ktoś słucha potem, zachęcam, żeby zrobić sobie chwilę jakiejś takiej osobistej modlitwy. Niech to będzie taki czas, kiedy odpowiesz sobie na pytania, które padły w tej konferencji. Niech to będzie też takie spotkanie z Bogiem, który chce twoje serce uspokoić, ukoić, przemówić, trochę cię tak walnąć w łepetynę, żeby zmienić myślenie. Jeśli chcesz wejść w przygodę uzdrowienia, to czuj się przez Jezusa zaproszony, zaproszona. Amen. Tyle. Lecimy z modlitwą.